Prawo, Juru wyszedł ci!
Ejsa robisz.
To jest klip w tym momencie.
Ty, sowa to Silko.
Pamiętajcie, że w pierwszych 30 sekundach filmu nie może być przekleństw, bo system mi monetyzację.
O, tak.
Dobra, ej, kolejny odcinek robię z Fortnite'a, nie?
Ściana, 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 znaczy strzała. Kamera gdzieś tu jest. Ty, u góry gdzieś była kamera, widziałem. <laughs> To nowy Stefan!
Co jest?
Ja rzuciłem.
To mikrofali.
Mówię, że rzuciłem.
Jest kurwa mikro, co to? To odpalenie, kurwa.
Daj, daj.
Sadkę. Dzięki. Nice.
Ta biorą, łazienki biorą.
Właś, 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 właś.
Tam.
Daj. Tu jest. Tu jest.
A!
I teraz wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
<laughs> Ale to też mi daje.
O, wiedziałem.
Proszę, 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 proszę.
Okay.
Po prawej, wychylasz i prawo.
Prawej.
Wychylasz prawo, od razu patrzysz. Nie patrzysz na lewo, bo nie.
Serio? Musieli wziąć tego skina?
Tak. Patrz ta sztuczka.
Ja.
Ja, ale to było dobre.
Na odcinek.
Na odcinek, na odcinek, dawaj, crash na odcinek. Po prawej.
Gdzie ty jesteś?
O.
Knife him.
Ja nie wiem, jak działa Spike. Tam jest bait, Fred, nie idzie.
Rzuć tam do góry, rzuć tam do góry. Granat. Dobra.
One enemy remaining.
To jest daleko. Jest na
Daję, chodź, chodź.
No pokaż baita, no.
Szybko patrzcie, daję tak. I chodźmy A, zaufajcie mi, ja odpalę, chodźmy.
To teraz mówisz A?
Ale co?
Ja pier...
No chodźcie, patrzcie, ja to odpalę i będą mówili, że ten.
Ale poczekaj tak parę sekund, poczekaj tak parę.
Dobra. Shift, shift.
Teraz.
Odpalam, odpalam.
Czy tu mogliśmy jeszcze podbiec?
Wizję, daję ci wizję dać, daję wizję.
Skróciła, dobra, wjeżdżamy.
Nice, zajebiście.
Dobra, jeździmy, oni wiedzą już o nas. Oni już o nas wiedzą, wjeżdżamy.
Wizja, wizja.
Dobra. Jeszcze jeden jestem na górze.
Leży góra.
Tylko że nikogo nie widzę.
Idę plantować, idę plantować.
One enemy remaining.
Ale to ładnie wyszło.
Git, nie?
Dobra, lecimy.
Tam jeszcze kogoś widziałem, typy.
Ej, tutaj może być.
To bije? Nie, to mi nie bije.
No bije do jednego HP.
Nie, mi nie bije. No jest, minus 40.
Jest tam. Nara.
Ej, czekajmy tutaj do 40 i se zawrócimy na to B.
Tylko nie dawajmy oznak życia.
Co to się odbiło?
Żeby się zgubili. No, nie wiem.
Mam plan. Patrzcie, odcinam tutaj i lecimy przez mida, lecimy przez mida, chłopaki.
Jest!
Lecimy przez mida, przez mida.
Aż rzucił ścianę.
O kurde.
Aż kurwa ścianę rzucił.
O kurwa.
Ej, dobrze, ej, to jest... Jest za tym, za tym, nice.
Bania. Przeskanowane.
Szczerze coś czuję plecy. Jak chuj ono to obejdzie.
Dawaj, czysto, czysto, czysto.
On to obejdzie.
300 właśnie. Andrzej. Wychodzą po nas.
Jeszcze raz słyszę.
Aha.
Jeszcze jeden?
Dobra, ej, Reyna gdzie jest? Wiecie, gdzie jest Reyna?
Co ja myślałem, że on zabił.
Nie, ulta.
Reyna na sajcie.
One enemy.
Boom. Headshot. Sniping's a good job, mate. It's challenging work, out of doors. I guarantee you'll not go hungry, because at the end of the day, long as there's two people left on the planet, someone is going to want someone dead.
Zajebisty.
Zajebisty kurwa flash. Tam jest daleko, daleko jest, daleko jest. Flash. Tam się sflashowałem, aż chuj.
Co to za smoke? Znaczy, co to za flash?
One enemy remaining. Spike down A.
Zajebisty flash. Tu może być. Jest, to mówię?
Flawless.
A, i dostałem asysty z tego, tak?
Nie wiem, uwielbiam kurwa pistoletówkę, nie?
Rozumiem.
To jest tak pięknie kurwa się gra tą pistoletówkę.
Kurwa, ale flasha jak wyjebałem, to jestem kurwa bogiem tej gry przecież.
Dobrze, że powiedziałeś, wiesz, bo nigdy się nie odwracam od twoich flash, bo się kurwa nie da.
Kurwa, nikt się nie odwraca od moich fleszy.
Bo są tak rozpierdolone.
Nie wiem, kurwa, rzucam ładnie flash, a chłop nie słyszy flashback, jak kurwa mówi mój postać. No nie wiem, kurwa, no to jest...
No nie, ale nie da się tutaj poznać, że na przykład, że kurwa, że twoja postać mówi.
Czarny 4-4. Czarny 4-4, widzowie.
No widzisz.
To ja nie wiem, czy to jest warto tutaj rzucać od razu.
Dobra, to jest B.
Czekaj, to jest znowu? A, to jest B. To jest B tym razem. Pojebało tą Viper. Damn, Viper.
To jest Viper.
One enemy remaining.
Minus.
Give me face.
Co jest? What the fuck?
Okay, that's okay, yeah. Ja pierdolę. Oni nie mają słuchawek, ty.
Last player standing.
O Boże, o Boże.
Tak, oni nie mają słuchawek, oni nie mają słuchawek przecież, ty.
Birimiz underground.
Zrobisz to, bo oni są debilami.
One enemy remaining.
Good job. Flash. O kurwa. Tam jest wrog. Tu jest.
One enemy remaining.
Stawiam granat roju.
A gdzie to się wszyscy chowają?
Watch, watch, watch. Just throw the molly. Throw the molly. Ult it, ult it, ult it, yeah. Ooh, let's go.
Spróbujcie znowu nazwać.
Ja jestem.
Został jeden wróg.
Nie!
Nice.
To jest tutaj.
Został jeden wróg.
No dobra, ci.
Ej, zostaw mnie.
Co zrobił?
Jesteście podzieleni!
Tutaj chyba.
To 5, ale się zaczęła.
Zajmę się tym.
Został jeden gracz.
Nice.
Został jeden wróg.
Zajebiście. On defuje chyba. On def... Nice.
Leci trochę.
Tak.
To ja jestem łowcą!
Nasrałem na nich.
To ma moment.
Bo ja je produkuję i produkuję. Ale gdzie ty je potrzebujesz?
Co to jest? Co to jest za przejście?
Ale gdzie je potrzebujesz?
Będę musiał jeździć pociągiem do Miedzi na dole i do góry do żelaza, do tego. Obok jeziorka.
Weź nożem od Kajo.
Zabieram wizję.
Sprawdzam teren. Kurwa, ty masz na C. Kajo jest C, Kajo jest C.
Załatwione.
Daleko.
Dobra, plantuj.
Wylecz mnie ktoś, wylecz mnie ktoś, wylecz mnie ktoś, wylecz mnie ktoś, wylecz mnie ktoś!
Co ty
Zajebisty.
Blokuję wizję.
Spike leży na B. Doskonale.
Valorant granie.
Mam spajka.
Dobra, chodzimy.
B, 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 B.
B, B.
E, B, B. O kurwa, masz wyjebane.
Jakim chujem ona mi daje? O, ty kto gra tą postacią?
Spike leży na środku.
Nie wiem, nie pytaj mnie.
Dobra, Sheridan to wyklaczuje.
Został jeden
Nice, nice.
O kurwa.
Nice, good shit.
Sprawdzam teren.
Weźcie tą snajpę po drodze.
Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj.
No nie mogę tam iść, kurwa.
Widzę wroga na A.
Kurwa, stał przez ścianę i się patrzył na ciebie, aż się wypierdolisz i
Mać, no. Nie wiem, ten wzór jest za dobry. Nie no, z tym. A dobra, nie chcę się bić. Kosa S?
Ej, wyleczysz ją czy nie dasz rady?
Spike planted.
Jest!
Pierdalam z tym.
Nie mógł ci na górę wskoczyć.
Mógł, właśnie jest na górze, po prawej.
A jest na górze, jest! Był tam!
Oj, radzę uciekać.
Ona jest upośledzona, ona jest upośledzona. Aha, przywaliła brain damage. Ty bajtujesz, tak?
Nice.
Został jeden gracz.
Oh
I did not, I did not.
Wow.
Joke's over! You're dead!
Joke's over! You're dead! Są tam wszyscy.
One enemy remaining.
Lewo.
Kosa.
Kosa.
You will not kill my ally.
One enemy remaining. Last player standing.
Ha! I mi dał heada.
Spike leży na A.
Sorry, nie chcę pracować trochę, wiesz?
No, ale to co mogliby naprawić.
40 kosa już w tej grze, wiesz?
Kurwa. Aha, to ja go jakby zabiłem jego sobowtóra, tak?
Sage low.
Boli mnie to.